Hejka kochani, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ogólnie jest teraz 6:30 i o 7:20 muszę wyjść z domu, więc mam takie 50 minut na ogarnięcie się, tak więc zaczynamy. Okej, więc jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, to dzisiaj jest czwartek, jest teraz jakaś 6:45, ja mam dzisiaj na 8 do szkoły i mam do 15. No i w sumie to nie mam dzisiaj jakichś takich super wymagających lekcji, jedyne co to mam dzisiaj sprawdzian z biologii, na którym mega, mega długo się uczyłam i chciałabym, żeby poszedł mi dobrze, a mam wrażenie, że już wszystko mi wyleciało z głowy, więc będzie zabawnie. No i po szkole idę z mamą kupić prezent na Dzień Babci i na Dzień Dziadka. Cieszę się, że jest już czwartek. Dzisiaj będę miała mniej rzeczy do roboty, w sensie dzisiaj chyba tylko będę musiała zacząć odpowiadać na pytania z historii na sprawdzian na przyszły tydzień. Więc to jest naprawdę mało, <laughs> jeżeli chodzi w porównaniu do tego, co robiłam do tej pory. No i strasznie mnie wymęczył ten tydzień. Ja codziennie byłam tak mega zmęczona, że to jest jakiś hit, a musiałam się uczyć jeszcze więcej, bo miałam jakieś sprawdziany. Okej, więc ja się już pomalowałam i teraz mam jakby kilka opcji i mam bardzo mało czasu, żeby to wszystko zmierzyć, więc jakby biorę już taką ostateczną, co ubieram, to wam pokażę. Ja już wróciłam do domu i tak jak widzieliście się umyłam, teraz wzięłam sobie ten kremik z Mi. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o dzisiaj, to dzisiaj o dziwo totalnie tak nie mam nic do robienia jakby po szkole, nic konkretnego. W sensie mogę zrobić, no pewnie zrobię jakieś rzeczy, ale no jakby tak nie muszę.
I będę za niedługo, bo mam dostęp do sprawdzianu, który dzisiaj pisałam z biologii. No właśnie, bo mówiłam Wam o tym sprawdzianie. No i generalnie jeżeli chodzi o to, jak mi poszedł, to właśnie trudno stwierdzić, bo był dosyć ciężki i nie wiem, no to zależy, czy wstrzeliłam się w klucz, czy nie. Tak więc zobaczymy, ale chciałam go sobie jeszcze opracować i zobaczyć kilka rzeczy, sobie sprawdzić, czy miałam dobrze. Tak więc no. No generalnie było dzisiaj w miarę spoko, bo tak szybko mi te lekcje jakoś minęły. Właśnie w weekend planuję dla Was coś nagrać. Jak jest jakiś filmik, który chcielibyście zobaczyć, to możecie pisać właśnie w komentarzach. Mam nadzieję, że uda się tak, że będą włączone, bo no znowu wraca ten okres, że nie mam jakby zbyt dużo czasu na nagrywanie przez szkołę, ale mam nadzieję, że uda mi się wymyślić jakiś fajny kontencik i jakieś fajne właśnie pomysły dla Was na filmik. Więc wracam do Was. W sumie to odpuściłam już sobie prasówkę z włosów i stwierdziłam, że naprzeję ją jutro rano, bo muszę jeszcze właśnie zmontować ten filmik i go tam wstawić właśnie, żeby się no już naładował. No i w sumie jest teraz 23 i zrobiłam tylko kilka zadań, bo jakoś nie mam siły. Jestem strasznie zmęczona i chciałam się dzisiaj wcześniej położyć, a muszę jeszcze dokończyć właśnie montować ten filmik. Więc pewnie dokończę go montować i on mi się zacznie pobierać, a ja w tym czasie też przygotuję się już do spania, przebiorę się w piżamę, no i spakuję się na jutro. Jutro, nie pamiętam, czy Wam mówiłam, ale mam tylko do 12:30, więc mam tylko 5 lekcji i jestem mega wdzięczna, a jutro też chyba już zaczynam naukę na kolejny sprawdzian z biologii, <laughs> więc super. W każdym razie dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, dzwoneczka, żeby być ze wszystkimi filmami na bieżąco i oczywiście o łapce w górę, a my widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!